Wlewa się ta motoryzacja amerykańska tutaj do Katowic, do Polski, do Europy, właśnie ze Stanów Zjednoczonych. I to jest właśnie 11. edycja American Cars Mania, 21, 22, 23 czerwca 2024. Zjeżdżamy się właśnie tymi samochodami, kultywujemy tą amerykańską motoryzację na lotnisku Muchowiec. Zjadą się Cadillaki, te skrzydlaki, będzie można sobie zrobić zdjęcie przy nich. Wyścigi 1/4 mini, no i kontynuacja tego, co było w tym roku. Powiększamy, rozszerzamy. Zauważyliśmy, że jest progres, jest duże zadowolenie po stronie przede wszystkim zlotowiczów, uczestników naszej imprezy. A z atrakcji to też dziewczyny pin-up. Uszykujemy coś na strefie koncertowej, Lowrider Show, skaczące samochody. No i przede wszystkim te grupy, to zrzeszające, które przyjeżdżają z zagranicy, czyli Estonia, Łotwa. Bardzo dziękujemy przede wszystkim za to, że mogliśmy gościć naszych gości właśnie z Litwy, Łotwy, Estonii, ponieważ mają bardzo dużo kilometrów. Przyjechali raz, byli raz i zapowiedzieli się, że będą większą, liczniejszą grupą. Wspomnę, że Czesi jako również organizatorzy, jest tam kilka imprez dużych amerykańskich, ale jedna z największych imprez będzie naszym partnerem i w tym roku mieli w tym samym czasie imprezę amerykańską, ale postanowili zrobić tydzień prędzej, czyli nie kolidujemy terminów, dlatego ustaliliśmy właśnie ten termin, koniec roku szkolnego, rozpoczęcie wakacji z American Cars Mania i Czesi do nas również przyjeżdżają tymi pięknymi samochodami.
Nie lada gratka dla amatorów, miłośników motoryzacji. American Cars Mania po raz drugi w Katowicach. Cieszymy się, że organizatorzy zaufali Katowicom, że po raz kolejny to wydarzenie będzie się tutaj odbywało w czerwcu przyszłego roku i że formuła tego wydarzenia się rozwija, bo oprócz pokazów produktów amerykańskiej motoryzacji, działań edukacyjnych dotyczących bezpieczeństwa w ruchu drogowym, dołącza kolejny element, kolejne bardzo ważne wydarzenie w postaci pokazu strongmanów. Impreza pod nazwą Viking European Strongman Cup. Także cieszymy się, że oprócz samochodów o dużej mocy będziemy mogli zobaczyć także panów o dużej mocy, którzy, myślę, pokażą nam na co tak naprawdę człowieka stać.
Chcemy podnosić właśnie nie typowy samochód, który będzie powiedzmy gdzieś tam po ulicach jeździł, tylko te samochody, które właśnie są unikatami, czy jakiś tam Cobra, czy ewentualnie jakiś tam Challenger, nieważne, coś tam wymyślimy, żeby to wyglądało atrakcyjnie, fajnie. Jest to 8 pucharów Europy na terenie Polski, 16 będzie na terenie całej Europy. Mamy to możliwość, że u nas te zawody wyglądają jak wyglądają, sami zobaczycie jak wyglądają. Mam możliwość zorganizować 8 imprez z tego względu, że chcemy zrobić na każdym województwie taką imprezę. To jest nie tylko typ pokaz siły, tylko ewentualnie fajnie, miło spędzenie czasu, a zarazem jest to fajna forma właśnie pokazania młodzieży, że nie trzeba spędzać czas przed komputerem, tylko można iść na siłownię, na fitness, czy ewentualnie pobiegać.
I myślę, że to będziemy chcieli przekazać młodzieży, czy ewentualnie ludziom, którzy będą zainteresowani tego typu spędzaniem wolnego czasu.
Tutaj warto wspomnieć, ilu nas było w tym roku, było ponad 1000. Widzimy ten progres i jesteśmy przygotowani na to, że będzie nas około 2000, co będzie rekordem już jeśli chodzi o naszą imprezę American Cars Mania. Musimy być grubo, dobrze przygotowani, dlatego dziękujemy przede wszystkim ponownie za współpracę z miastem Katowice. To jest coś pięknego, że możemy tutaj kontynuować naszą edycję największej w Polsce imprezy amerykańskiej.
Liczymy, że będzie Was więcej u nas w przyszłym roku, że położycie te swoje samochody, że będziecie mogli dzielić się tą Waszą pasją i oczywiście wymieniać doświadczenie między Wami.